Okay.
Chcę pierwsza otworzyć mój klosz. Wow, tu jest guma, jak fajnie. Cieszę się, że ją dostałam. Tak ładnie pachnie. Jeszcze nawet nie włożyłam gumy do ust, a już mi smakuje. Co ty robisz, Tom? Musisz poczekać na wszystkich. Zobaczmy, co jest pod moim kloszem. Tu też jest guma, ale dużo więcej niż u Poli. Podoba mi się taki układ. Muszę natychmiast pozbyć się opakowań. Co ty robisz, Kate? Wszystkie papierki lecą na nas. Cieszę się, że już skończyłaś. Została tylko moja porcja. Wow, tu jest ze 100 paczek gum. Jak mam się pozbyć tylu opakowań? Spróbuję wykorzystać wentylator. Świetnie, udało mi się. To mogę wziąć trochę od ciebie? Nawet nie masz co marzyć. Poli nic nie dostała. No i dobra, mam własną gumę i zjem ją jako pierwsza, a wy czekajcie, aż skończę. To jest pyszne. Teraz można nadmuchać balona. Co za ofiara! Znowu ci się nie udało. Wiem, co zrobić. Muszę tylko wziąć ręczną pompkę. Spójrzcie. Zaraz nadmucham największy balon na świecie. Świetny pomysł. Wyszło bardzo fajnie. Teraz włożę go na patyk i zachowam na pamiątkę. Też chciałabym mieć takiego balona, ale skoro ten nie jest mój, to będę musiała się go pozbyć. Przepraszam, Poli. Zapamiętam ci to, Kate. A masz! Było blisko. Czas zapłaty kiedyś nadejdzie. Dobrze, że nie teraz, bo mam ważniejsze rzeczy do zrobienia. Mam tak dużo gumy do przerzucia. Poli, pozwolę ci na to patrzeć. Myślę, że trochę się zejdzie. Kate jest taka powolna. Patrz, nadmuchuje balon. W końcu mogę się zemścić. Co ty zrobiłaś, Poli? Tak dobrze mi szło. Dostałaś za swoje. O nie, chyba przypadkowo wyrwałam sobie brwi. Muszę je natychmiast odzyskać. Mam nadzieję, że po tym wszystkim wyglądają normalnie. Przestańcie się śmiać. Tom, masz się czym zająć. O dziwo, tym razem się z tobą zgadzam. Zjedzenie takiej ilości gumy zajmie mi sporo energii i czasu. Nie sądziłem, że to takie trudne. Już się pocę, a moja szczęka ledwo się porusza. Myślę, że mogę już nadmuchać balon. Uda mi się. Tom, wystarczy, to już przesada. O nie, pękł. Wygląda, jakby bomba tu wybuchła. Jak się masz, Tom? Nie mogę się ruszyć, jestem przyklejony do stołu. Zgodnie z tradycją muszę zacząć. Wow, to skittlesy! To nawet lepsze niż guma do żucia. Zobaczmy, jakie porcje dostaliśmy z Kate. Ojej, mam całkiem sporo słodyczy. A ja mam całą górę. Nawet nie jestem w stanie tego wszystkiego policzyć. Poli jak zwykle nie ma szczęścia. Jesteście podli. Nieważne, kiedyś mnie się poszczęści, a wtedy się z wami nie podzielę. Kurczę, w paczce jest tylko jeden cukierek. No to już przesada.
Będę musiała jeść go bardzo powoli, żeby cieszyć się każdą chwilą. Cukierek się skończył, jaka szkoda. Czego się spodziewałaś? Moją porcję można rozciągnąć na długi czas, ale nie zamierzam tego robić. Po co oszczędzać, gdy ma się tyle cukierków? Rewelacja, kwaśne i słodkie jednocześnie. Wymyśliłem coś. Patrzcie, mój plan was zaskoczy. Trzeba najpierw rozpakować wszystkie cukierki, ale warto, jestem skłonny poświęcić na to trochę czasu. Gotowe? Idziemy dalej. Teraz cukierki trzeba rozłożyć według kolorów. Właśnie tak. Nie sądziłem, że to aż taka zabawa. Już prawie skończyłem. Zobaczcie, jak pięknie wyszło. Może wezmę sobie jednego. Świetnie, Tom nic nie zauważył. To znaczy, że mogę ukraść jeszcze trochę cukierków. Ale sprytnie to wymyśliłam. Nie wiem, gdzie się podziały moje cukierki. Chyba było ich więcej. Poli, to wszystko twoja sprawka. Nie szkodzi, dam ci nauczkę. Zostawię tę pułapkę na myszy właśnie tutaj i zasypię ją cukierkami, żebyś niczego nie podejrzewała. Czas na dokładkę. O nie, mój palec! Skąd się wzięła pułapka na myszy? Pewnie go złamałam. Tom, wiem, że to ty wszystko ustawiłeś. Nie trzeba było kraść moich cukierków. Przy okazji posegregowałem je według kolorów. Teraz mogę cieszyć się każdym smakiem osobno. Co za chciwus! Wzięłam tylko kilka cukierków. Zaraz cię załatwię. Co to jest, Poli? Ogromny wentylator! Dzięki, zdmuchnęłaś wszystkie moje cukierki. Dobrze, że moje są na miejscu. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Zacznę od samej góry. Zobaczmy, co jest w środku. Jak to apetycznie wygląda. Cóż za różnorodność smaków. Uwielbiam próbować je wszystkie naraz. Pierwsza paczka już jest. Czas otworzyć kolejną. A może by tak brać słodycze prosto ze stołu? Może tak będzie wygodniej? No całkiem nieźle, kontynuujmy. Podoba mi się to. Mam taki apetyt, że ciężko będzie go zaspokoić. Widzę, że to trochę potrwa. Może zajmę się telefonem lub pobawię się popytem. Może lepiej posiłujemy się palcami. Wystarczy, już więcej nie mogę. Mój żołądek jest wypełniony po brzegi. Więc my dokończymy. Jeszcze czego? Sama sobie poradzę. Co ty robisz, Kate? Po co ci tyle talerzyków? Musisz być cierpliwy. Już wkrótce się o tym przekonasz. Zobaczcie, jak pięknie ułożyłam cukierki. Teraz trzeba je polać Sprite'em i zobaczymy prawdziwe cuda. To będzie tęcza. Ale nie muszę tłumaczyć. Zaraz wszystko się wyjaśni. Zaczęło się, patrzcie! Wow, jak to wymyśliłaś? Wygląda magicznie. To naprawdę przypomina tęczę. Mówiłam wam, kolory pięknie rozpływają się jeden po drugim. Ale super!
Tym razem to ja chcę być pierwszy. Co to jest? Nigdy nie widziałem tak małych porcji popcornu. Tu jest tylko jedno ziarenko. Ja dostałam niewiele więcej, chociaż to i tak więcej niż ty. Szczęście w końcu się do mnie uśmiechnęło. Wiedziałam, że to nadejdzie. Co za ogromne wiadro popcornu, super! No teraz ci zazdroszczę, Poli. Będę musiał zjeść swoje żałosne ziarenko. Może moja sztuczka mi pomoże. Co robisz, Tom? Znowu wymyślił jakieś głupoty. Niczego nie rozumiecie, nawet małą porcję trzeba zjeść dostojnie. Wezmę widelec i nóż. Tak właśnie robią prawdziwi arystokraci. Nie jest łatwo wcinać takie małe ziarenka, ale wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Widzę, celowo grasz na zwłokę. Nieprawda, po prostu wiem, co to są dobre maniery. Czasami o nich zapominasz. Chociaż nie obchodzi mnie to, będę delektować się moim popcornem, nawet jeśli jest go tak mało. Patrzcie, jaka jestem zwinna. Wow, nie wiedziałem, że tak umiesz. Kurczę, no to chyba wszystko. O, zostało jeszcze jedno ziarenko, świetnie. Zjem je na deser. Przekonamy się o tym. Gdzie się podział mój popcorn? Tom, co ty robisz? Tom oszukał Kate. Rozstrzygnijcie to między sobą, mam lepsze rzeczy do zrobienia. Mam całą górę popcornu do zjedzenia. Jaki słodki i chrupiący. Długo czekałam na ten moment. Mogę wreszcie utrzeć wam nosa. Szczęście cię chyba zamroczyło, Poli. Ale i tak wszystko widzę. Nawet nie próbujcie ukraść mi popcornu. Nie jesteśmy przyzwyczajeni, żeby tak szybko się poddawać. Wiem, co robić. Specjalny odkurzacz pomoże mi ukraść trochę popcornu. Działa! Tom, znowu to robisz? Oddaj mi mój popcorn. To był genialny plan, brawo! Jedzmy! Łap popcorn ustami, Kate! Co wy zrobiliście? To jest po prostu oburzające! Jestem gotowy, by zacząć. Mleko i ciasteczka Oreo wygląda pysznie, ale porcja jest mała, ledwo ją widać. Super! Znowu mi się poszczęściło, to takie miłe uczucie. Co ty wiesz o szczęściu, Poli? Spójrz na to. Moja porcja jest po prostu ogromna. A Tom ma pecha. Uważaj! Przez ciebie moje ciastka się rozpadną. Nawet bym się cieszył. Nie nabijaj się ze mnie. Uwierzcie, że potrafię się cieszyć nawet taką małą porcją. Te ciasteczka są takie chrupiące, a smak mleka idealnie je uzupełnia. O nie, upuściłem ciastko do szklanki. Muszę je wyciągnąć, bo inaczej zmięknie. Ale moja ręka nie mieści się w szklance. Co robić? Wiem, trzeba po prostu wypić mleko, wtedy ciastko zostanie na dnie. O nie, chyba je połknąłem. Teraz moja kolej, mam nadzieję, że mojego ciastka nie trzeba będzie wyławiać ze szklanki. Jak tu dużo nadzienia, uwielbiam to, jest takie kremowe, a herbatnik jest chrupiący. Idealne połączenie tekstur i smaków.
Kurczę, moje ciastko też wpadło do szklanki. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. A co jeśli nic z tym nie zrobię? Dzięki herbatnikowi moje mleko nabrało czekoladowego odcienia. Czyż to nie jest wspaniałe? Muszę dodać więcej ciastek i wszystko porządnie wymieszać. Z tego powstanie pyszny czekoladowy koktajl. Już prawie gotowe. Pozostało tylko porządnie potrząsnąć. Naprawdę udaje się zrobić coś pysznego? Zaraz zobaczysz. Nie wątpię w swój przepis ani trochę. Wygląda przepysznie. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wygląda na to, że Polly miała rację i plan zadziałał. Mówiłam wam! A teraz możecie patrzeć i mi zazdrościć. Pyszności. Mleko czekoladowe o smaku Oreo. Nie chcę go pić przez słomkę, chcę to wypić naraz. Świetnie. Muszę zapamiętać ten przepis na koktajl. Czyli zostałam tylko ja. Nie martwcie się, nie będziecie musieli długo czekać. Szybko rozprawię się ze swoją porcją. Zabierajcie ręce. Mam wobec niej własne plany. Wszystkie ciastka pójdą prosto do szklanki. Kurczę, nie spodziewałam się tego. Ciastka szybko zanurzyły się w mleku. Nie ekscytuj się zbytnio, Kate. I tak się od ciebie nie odczepimy. Smacznego! Co wy robicie? Jestem cała w mleku i ciastkach. Wow, jak myślicie, co jest w środku? Już niedługo się dowiemy. O, to guma! Ekstra! Cały stos! Uwielbiam gumę! Ja pewnie też mam coś fajnego. Tylko jedna guma? Nie szkodzi.
Oh, man!
Wow, ale odlot! Mam tu całą wieżę gumy! O tak, Suzy. Nie masz szczęścia tym razem, ale możesz zaczynać. Dobra, opakowanie zdjęte.
Yes!
Guma w ustach. Patrzcie, dziewczyny, co zaraz będzie. Okej, okej, prawie. Fu! Oj, przepraszam, Kate. Trafiłaś mnie prosto w brew. Nie widzę w tym nic zabawnego. Muszę się tego pozbyć. To było łatwiejsze niż myślałam. Co? To moja brew! Szybko muszę to naprawić. Nie pomaga. Nie śmiejcie się, dziewczyny. Jak ja będę żyła bez brwi? Uff, tym razem się udało. Przestańcie się nabijać. Lepiej spróbuj swoją porcję. Z przyjemnością. Jednym ruchem ręki znikają opakowania. Teraz nadszedł czas na degustację. Moja guma jest pyszna. Chcę więcej. O tak, co za uczta. A teraz nadmucham gigantycznego balona. Chyba mam pomysł. Bum! Candy, twoja broda jest cała w gumie. To nie jest śmieszne. To tylko guma, zaraz ją odkleję i znowu będę żuć.
Widzicie? Nawet nie straciła smaku. Co się tak gapicie? Teraz twoja kolej, Kate. No dobra. Okej, zaraz to zdmuchnę. Gotowe. Wow, masz naprawdę pojemne płuca. A teraz czas na żucie i pokazanie, jak wygląda prawdziwy balon. Patrzcie, dziewczyny. Świetnie. A teraz przywiążę do niego sznurek. I przyczepię go do krzesła. Właśnie tak. Dziwne. Co ona robi? To, co trzeba. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Zobaczcie, ile mam balonów. Co? Ojej! Ja odlatuję! Pomocy! A czego ona się spodziewała? Sama jest sobie winna. Zaczynamy! Hurra, pączki! Uwielbiam pączki. A co ja mam? Juhu, ja też mam pączka. I to w moim ulubionym lukrze. Co za uczta. Ojej, ale szczęście. Taka góra pączków i wszystkie dla mnie. Przestańcie się tak gapić. Zjadajcie swoje. Mam pomysł. Co? Nie widziałyście mnie w takim wydaniu? A oto i moje okulary. Pokażę wam teraz prawdziwe maniery. Serwetka, sztućce i mały kawałeczek do degustacji. No to zaczynamy. Niesamowite walory smakowe. Nie ma się co śmiać, moje drogie panie. Ja naprawdę umiem degustować z klasą. Ale już czas wracać do siebie. Siemanko!
Hey!
Chyba przyszła kolej na Kate.
Okay.
Bardzo chętnie. Mniam, mniam pyszności. To jest nierealnie dobre. Palce lizać. Chcę więcej. Pączek na każdym palcu. Dobra, no to do roboty. O tak, to jest to. Uwielbiam pączki. Uch, ten ostatni jest szczególnie dobry. Prawda, dziewczyny? Dziękuję. Teraz ty, Candy. Ale jak ja mam je wszystkie zjeść? Mam pomysł. Wezmę pączki i zbuduję z nich wieżę. Będę je układać jeden na drugim.
O tak, szybko rośnie. Dziewczyny, zobaczcie, jaka jest wysoka. Ojej, chyba się chwieje. Spokojnie, tylko nie to.
Oh, man!
Kurczę, ale oberwała. Żyjesz tam? O, pączek! Jaki pyszny. To było zabawne, co? I co tu jest? To ostra papryka. O nie, nie, nie! A co u mnie? Garść ostrej papryki.
Oh, man!
Kurczę, przecież to cała góra papryki. Dziewczyny, robi mi się niedobrze. Oj.
Hey!
Lepiej niech Suzy zacznie.
Okay.
Dobra, zaryzykuję. Ojej, robi się trochę gorąco. Za gorąco. Nie! Kate, daj mi szybko wodę. Proszę. Tak, tak. Od razu lepiej. Dzięki. Candy? Teraz twoja kolej.
Hey!
Oj, dziewczyny, no nie wiem, może lepiej nie.
Come on! Oh, no!
Czyli muszę. Okej, chyba najlepiej zjeść wszystko naraz. Ojej! Zaraz spłonę!
Uh-oh!
To okropne! Pomóżcie mi!
Bingo!
Trzeba ją ratować. Dobrze, że mam tu gaśnicę. Trzymaj się! No jeszcze tylko troszkę. Jak się masz? Już okej? Jestem cała w pianie, ale dzięki. Nie ma sprawy.
Oh, man!
A na mnie czeka cała góra papryczek. Dobra, Kate, weź się w garść. Dasz radę. To przecież tylko papryka. Co może się stać? O nie, to wcale nie jest tylko papryka.
What?
Co? Czy ja jestem w kosmosie? Ja płonę. Ale jak tu jest pięknie. O nie, co się dzieje? Spadam z powrotem na ziemię. Wszystko okej. No i co my tu mamy? Co? Surowe jajka?
Oh, no!
Nie ma mowy. Ja na szczęście mam tylko jedno jajko.
A ja dostałam całą górę. I co ja mam z tym zrobić? Zaczynaj, Suzy.
Okay.
Okej. To tylko obrzydliwe jajko, ale nieważne. Po prostu wbiję je sobie prosto do buzi. Fu, ona naprawdę to zrobiła. Ble, co za ohyda, jak pozbyć się tego smaku? Przestańcie się śmiać, zaczynaj, Kate. Ojej. Mam pomysł. Zaraz jej rozbiję moimi ruchami karate. O, właśnie tak, gotowe. Wszystkie jajka rozbite. Dziewczyny, a to jeszcze nie wszystko. Teraz potrzebuję słomki. I szybko je wypiję. Startuję. Fu, to jest ohydne. Nie do wypicia. Nie chcę już tych jajek. Teraz ty, Candy. Od czego powinnam zacząć? Myślę, że od tego. Nie! O nie! Wszystkie spadły prosto na mnie! Jestem cała oblepiona tymi głupimi jajkami. I mam żółtko w buzi. Fuj! No nie śmiejcie się ze mnie, dziewczyny. Teraz na pewno będę miała farta. Co? Taki malutki chips? A ja mam całą puszkę i smakują wyśmienicie. Co z tobą, Suzy? Wow! Rewelka, tyle chipsów i wszystkie dla mnie. O Suzy nie można tego powiedzieć. Kurczę, co mam z tym zrobić? Wiem. Doktor Suzy sobie poradzi. Czas na zbadanie naszego okazu. Wygląda jak zwykły chips. Czas na degustację.
Cool!
No, całkiem niezły w smaku. Ale szkoda, że jest taki mały.
Oh, man!
Nie ma w tym nic zabawnego. No dalej, Kate. Przyjrzymy się tobie. Spokojnie. Cześć, chipeski.
What?
Kurczę, nie chcę się otworzyć. No ile można? Otwórz się, ty głupia puszko. No co jest? To nie jest śmieszne.
Oh, forget it.
Chwila, mam pomysł. Rozpiłuję ją. Spójrzcie, jaką mam piłę. Uważaj, puszko. O tak. Gotowe. Teraz patrzcie uważnie. Hop! Jeden chips. Dwa chipsy. Trzy chipsy. Mam je wszystkie. No i co powiecie? Wiem, że wam się podobało. Oj! Zapomniałam o puszce.
Okej, to teraz moja kolej. Zaczynam. Kocham chipsy. Są takie chrupiące. Co za uczta. Jestem gotowa zjeść je wszystkie. Ojej, to bolało. Jeszcze więcej chipsów. Wszystko w porządku. Ojej. Potrzebuję ochraniacza na głowę. Teraz będę bezpieczna.
Oh, come on!
Auć, to bolało. Znowu mam guza. Koniec, mam dosyć.
Hey!
Wiem, co robić. Wykorzystam ten samochód. Czas tu zrobić porządek. Ruszamy na przejażdżkę. A masz! Ale fajnie wyszło, przybij piątkę.
Awesome!
O nie, wszystkie moje chipsy się rozsypały.